A ty, wstawaj, odbieraj.
Co? Chodzi o charakter.
Rafta, słucham.
No, dokładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jóźwiak moje nazwisko. Proszę pani, ja tak dzwonię, bo tak słyszałem, że macie jakieś domki do wynajęcia.
Słuchajcie, 2 tygodnie wyjeżdżam, poczekaj chwilę. <laughs>
Halo?
Już bilety zamówione.
Halo, przepraszam.
Jaki termin pana interesuje?
Proszę pani, no generalnie to chciałem przyjechać jeszcze dzisiaj wieczorem, bo żniwa mieliśmy w weekend. Trochę pieniędzy się zarobiło, bo pani, ja mam kombajn. Ale generalnie dziewczyna mnie namawia, chcieliśmy przyjechać, bo naprawiłem tarpana.
No tak, ja wyjeżdżam, to nie wiem, czy raz pojechać, dwa jechać.
I to jakie tam macie terminy wolne?
Trzy razy pojechać, pojedziemy.
Znaczy, na obecną chwilę nie mamy żadnych domków wolnych.
Co? To jeszcze,
A jakby przyjechał tarpanem z namiotem? Halo?
Pani Basiu,
To jest kwestia toru.
Coś by się... A dobrze, a tam coś do zjedzenia też jest?
Tak?
Czy coś tam zjeść można? Halo, rozmawia pani ze mną, bo ja nie wiem, czy pani jest przy słuchawce, czy nie. Jak to tam jest?
Nie słyszę pana, bo trochę
Przepraszam, bo ja mam słaby zasięg, bo na polu jestem jeszcze.
To niech pan powtórzy.
Proszę pani, chodzi mi o to, że dzisiaj chciałem przyjechać tarpanem, bo jest wyremontowany. I co? I mam namiot, duży mam. Nie tylko namiot zresztą, no ale poza tym jeszcze, proszę pani, mam dziewczynę, też jest duża. No i chciałem, no jak zresztą na przykład to jest Rafa jedynka czy dwójka, jak to tam jest? Przepraszam.
Ej, czemu jest na Pawła tam podpisałeś, co?
Daj masz.
Może pisać.
zadzwoń jeszcze raz. Powiedz Pani Basiu, no tak nie będziemy robić.
Nie, teraz dziewczyna, powiedz.
Już teraz.